O tym powiemy później. Uwaga. Trzy piłki na wagę mistrzostwa. I to jest niewiarygodne, to jest koniec. Puszczą teraz te emocje. 6-2, 4-6, 6-3. Agnieszka Radwańska, królową Singapuru. To będzie na pewno wielkie wzruszenie, podziękowanie za mecz Petrze Kwitowej. Wielki, niebywały sukces Polki, polskiego tenisa staje się faktem. Cały tydzień mordercza walka. Zostaniemy na ceremonię dekoracji. Agnieszka płacze, bo osiągnęła coś naprawdę niebywałego. Teraz te emocje odchodzą. To jest jej czas, jej moment. Brawo.
Wspaniały sukces w historii polskiego tenisa.